My life was wrecked.
Moje małżeństwo było rozbite, moje zdrowie było w rozsypce, ale teraz widziałem coś, co śmiertelnie mnie przerażało, ponieważ w ogóle tego nie rozumiałem.
My marriage was wrecked. My health was wrecked. But now I'm seeing something that literally scares me to death because I don't understand it.
Kiedy patrzyłem w tą gardziel, w otchłań ognia, słyszałem jęki i krzyki, mdlałem ze strachu.
And as I'm looking into this, this pit, this place of fire and screams and, and torment, I just fade out into blackness.
Kiedy otworzyłem oczy, zobaczyłem, że jestem w szpitalu, a obok siedzi moja żona.
And when I open my eyes, I'm in a hospital room in Knoxville, Tennessee. My wife is sitting by.
Na ciele miałem mnóstwo szwów, ale moja ręka została ocalona.
There had been uh, multiple stitches put in my body.
Miałem założonych mnóstwo szwów, w sumie około stu.
My arm was spared. Uh, there was almost a hundred stitches.
Spojrzałem w twarz żony.
And I, I looked in the face of my wife, and I wasn't concerned about where I was or anything around me.
Nie byłem zainteresowany tym, gdzie byłem, ani tym, co się wokół mnie dzieje. Docierało do mnie tylko to, co przed chwilą widziałem.
All I could visualize was what I had just seen.
Miał śmieszny, a zarazem przerażający wyraz twarzy.
He had this funny look on his face, and it was a terrifying look.
Powiedział, nie wiem dokładnie, co mi się przydarzyło, ale byłem w strasznym miejscu.
He said, he said, I don't really know what's happened to me, but he said, I've been in a terrible place.
Ja powtarzałam, byłeś w szpitalu, cały czas w szpitalu.
And I kept telling him, you're in the hospital. You've been in the hospital all along.
On natomiast mówił, nie, byłem w innym miejscu, nie wiem dokładnie gdzie, ale było to okropne, przerażające miejsce.
And he kept saying, no. He said, I've been in another place. He said, he said, I don't know exactly what it was, but he said it was terrible. It's a terrible place.
I could still hear the screams.
Ciągle mogę czuć ten okropny zapach, to gorąco i ciągle mogę słyszeć te głosy ludzi, których znałem i którzy krzyczeli, żebym wracał.
I could still smell the terrible smell. I could still feel the heat. And I could still hear the voices of people that I'd known through the years screaming for me to go back.
Przez następne dni próbowałem na wszelkie sposoby zapomnieć o tym.
And through the days to come, I tried every way to get that out of my mind.
Próbowałem się upijać, ale nie mogłem.
I tried to get drunk. I could not get drunk.
Próbowałem się naćpać, ale również nie mogłem.
I tried to get stoned. I could not get stoned.
Robiłem wszystko, aby pozbyć się tych wspomnień, ale nie mogłem.
I tried everything that I could to get this off my mind, and I could not.
Pewnego ranka, kilka miesięcy później, wróciłem do domu, do żony.
One morning, several months later, I, I came home to where my wife was.
Wcześniej próbowałem się upić, ale nie mogłem.
I'd been trying to get drunk. I couldn't.
Kiedy wszedłem do sypialni, światło było włączone.
And when I walked in the house, went back to the bedroom, the light was burning.
Moja żona siedziała na brzegu łóżka
My wife was sitting up in bed, and she had a large book open on her lap.
i trzymała na kolanach otwartą wielką księgę.
And she looked up at me, and her face was literally shining.
Spojrzała na mnie, a jej twarz dosłownie jaśniała.
And she said, Ronnie, tonight I accepted the Lord Jesus Christ as my Savior.
Powiedziała: Roni, dziś wieczorem przyjęłam Jezusa Chrystusa jako mego Zbawiciela.
And she didn't have to say a lot to me.
Wcześniej nasze życie było przepełnione cierpieniem.
Our life had been filled with, with agony.
Żona dorastała w Chicago.
She grew up in Chicago.
Jej ojciec był barmanem w północnej części Chicago.
Her father was a bartender on the south side of Chicago.
Nic nie wiedział o Bogu, o kościele lub religii.
She knew nothing about God or church or religion.
And the pain in her face, the wrinkles that I put in her face with abuse and violence and alcoholism and drug addiction, being gone for months at a time and her and the kids not knowing where I was.
Na twarzy mojej żony zawsze wymalowany był ból. Widać było zmarszczki spowodowane moimi nadużyciami, gwałtownością, alkoholizmem i narkotykami. Czasami znikałem z domu na całe miesiące i ani ona, ani dzieci nie miały pojęcia, gdzie byłem.
Her face had changed.
Ale teraz jej twarz się zmieniła, zmarszczki dosłownie zniknęły, uśmiech zastąpił smutek.
The wrinkles were literally gone. The smile had replaced the sorrow and agony. And she looked at me and she said, Jesus saved me tonight.
Spojrzała na mnie i powiedziała: Roni, dzisiaj Jezus mnie zbawił.
And she said, would you go with me and hear about this man called Jesus?
Zapytała, czy pójdziesz ze mną posłuchać o tym człowieku zwanym Jezusem?
And I thought for a second, and I thought, I've tried everything else in life.
Pomyślałem sobie, próbowałem już wszystkiego i nic nie zadziałało.
Nothing has worked.
Widziałem, że jestem okropny dla ludzi, których kocham najbardziej, dla żony i dzieci, więc zgodziłem się pójść z nią.
The people that I love most of all, my wife and my children, I'm, I'm terrible to them. And I agreed to go with her. And a couple of weeks later on Sunday morning, a matter of fact, the date was November the second, nineteen seventy-two, just before twelve o'clock A M, a minister stood to, to read from the Bible.
Dwa tygodnie później, w niedzielny poranek, drugiego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, tuż przed dwunastą w południe, pastor czytał coś z Biblii.
I was sitting in the back of the building.
Siedziałem na końcu sali. Nie znałem niczego z Biblii, nie wiedziałem, jak się zachowywać w kościele.
I didn't know anything out of the Bible. I did not know how to act in church. But the minister stood to read from the Bible, and he read from the Gospel of John.
Pastor powstał, by czytać z Biblii. I fragment pochodził z Ewangelii Jana. Zaczął czytać następujące słowa.
And he began to read these words that said, Behold the Lamb of God that takes away the sin of the world.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
When he said the Lamb, he had my attention.
Kiedy powiedział baranek, wtedy zwrócił moją uwagę. Jakiś inny fragment nie miałby dla mnie tak istotnego znaczenia, ale kiedy on wspomniał baranek, wtedy zdobył uwagę zatwardziałego grzesznika.
It wouldn't have meant anything to me, any other passage. But when he mentioned the Lamb, he had this hard-hearted sinner's attention.
Wszystko dlatego, że gdy miałem dziewięć lat, pochodziłem z biednej rodziny.
Because when I was nine years old, a very poor child in the mountains of eastern Tennessee, with a father that only knew anger and, and abuse and alcohol, a neighbor had given me a baby lamb.
Mieszkaliśmy we wschodnim pogórzu Tennessee. Mój ojciec żył w ciągłej złości i często był pod wpływem alkoholu. Właśnie wtedy nasza sąsiadka dała mi baranka. Musiałem przejść dwie mile do przystanku na autobus do szkoły.
And I had to walk two miles to catch the school bus.
Pewnego dnia, gdy szedłem przez jej pole, zatrzymała mnie i powiedziała: synu, mam dla ciebie prezent.
And coming through her yard, she stopped me one day and said, Son, I have a gift for you.
I pokazała mi tego małego baranka.
And she showed me this baby lamb. And I took that lamb home with me.
Zabrałem baranka do domu i stał się on moim przyjacielem.
It was my friend, the only friend I felt like I had.
Jedynym przyjacielem, jakiego miałem.
And it was uh, such a friend in days and weeks to come, it, it followed me, and it would, it would meet me when I got off the school bus and came walking through the woods and the fields.
Wszędzie ze mną chodził, wychodził mi na spotkanie, gdy wracałem ze szkoły. Szedł przez las i pola, by wyjść mi na spotkanie.
One evening as I came in, the lamb was missing.
Pewnego wieczoru, gdy wróciłem do domu, nie zastałem baranka.
And I heard my father cursing and screaming.
Usłyszałem mojego ojca, jak wrzeszczał i przeklinał.
And I looked up to To the side of the house. There he was working on, on an old model car, changing a flat tire by hand the old way.
Zmieniał właśnie ręcznie oponę w starym samochodzie.
And I tried to walk around because I didn't want to be cursed.
Próbowałem go obejść z daleka, bo nie chciałem, abym nie zwymyślał.
And I tried to, to bypass him.
Kiedy go mijałem i przeszedłem na drugą stronę samochodu, spojrzałem w dół, a tam leżał mój biały baranek, cały we krwi.
And when I got on the other side of the car, I looked down, and there was my lamb with blood all over the white wool and a car tool sticking in its body.
Pręt do opon był wbity w jego ciało.
The lamb had come around just ringing to be curious.
Baranek chodził sobie w koło, patrząc z ciekawością na ojca, a pijany, zdenerwowany ojciec przebił go prętem do opon.
And in a drunken fit of anger, and my father had plunged the tire iron through that lamb's body.
Kiedy zobaczyłem mojego baranka, mojego przyjaciela, martwego, zacząłem krzyczeć.
And when I saw my lamb, my friend, dead, I began to scream as a nine-year-old child.
Uciekłem do lasu, krzycząc, on zabił mojego baranka!
I run into the woods screaming, "He's killed my lamb.
On zabił mojego baranka!
He's killed the lamb." And at nine years old, hatred and violence took my life, possessed my life.
W wieku dziewięciu lat moje życie ogarnęła nienawiść i agresja. Od tego czasu już nigdy nie byłem taki jak wcześniej.
And from that point, I was never, never, ever the same.
W wieku dwunastu lat uciekłem z domu.
By twelve years old, I was a runaway. I was in the juvenile system, arrested time after time after time.
Jako nieletni byłem wielokrotnie aresztowany. Nie miałem żadnego szacunku do autorytetów.
There was no respect for authority. I hated anyone that represented authority over me.
Nienawidziłem każdego, kto reprezentował jakąkolwiek władzę nade mną. W wieku piętnastu lat znalazłem się w więzieniu za kradzież samochodu i za kradzież innych rzeczy.
And by the time I was fifteen years old, I had been in jail for car theft, for stealing, and at fifteen years old, I was sentenced for manslaughter, involved in a car accident that had taken life and crippled others for life.
W tym wieku także zostałem skazany za nieumyślne zabójstwo, doprowadzając do wypadku samochodowego, gdzie niektórzy zginęli, a inni zostali okaleczeni. W tym czasie zastanawiałem się, czy czeka mnie cokolwiek dobrego.
Wondering at that time if life ever would hold anything for me.
Ale kiedy pastor powiedział baranek, zdobył moją uwagę.
But when that minister mentioned the lamb, he had my attention.
Powiedział, że Jezus Chrystus był Bożym barankiem, który umarł i przelał swoją krew, aby ten, kto pragnie, mógł zacząć nowe życie.
And he said, Jesus Christ is God's lamb. And he died and he shed his blood that whosoever will could have a new start, could be forgiven, could start over.
Że zostanie mu przebaczone i będzie mógł zacząć wszystko od nowa.
That morning, as I stood to try to leave the building, I thought, I don't want anybody to see me cry.
Wstałem, by opuścić budynek, bo nie chciałem, żeby ktokolwiek zobaczył mój płacz.
I've not cried since I was nine years old.
Pomyślałem, nie płakałem od kiedy skończyłem dziewięć lat.
I'm not afraid of any living thing on this earth, and no one's going to see me cry.
Nie boję się nikogo na tym świecie. Nie chcę, aby ktokolwiek widział, jak płaczę.
But I turned to leave, but I started down the aisle toward the front of that building.
Odwróciłem się, by wyjść, ale zamiast tego poszedłem do przodu kościoła i tam padłem na kolana.
And my prayer was this.
Nie znałem modlitwy grzesznika, nie znałem drogi zbawienia.
I didn't know the sinner's prayer. I Didn't know the Roman road of salvation.
Moja modlitwa brzmiała: Boże, jeśli istniejesz i Jezu, jeśli jesteś Bożym Barankiem, proszę, zabij mnie lub ulecz mnie.
But my prayer was this: God, if you exist, and Jesus, if you are God's Lamb, please, please kill me or cure me.
Nie chcę już tak dłużej żyć.
I don't want to live anymore.
Nie jestem takim mężem ani ojcem, jakim powinienem.
I'm not a husband. I'm not a father.
Jestem do niczego.
I'm no good.
W tej chwili, właśnie, poczułem, jakby ciemność opuściła moje życie.
And at that instant, it was like the darkness and the blackness left my life, and the tears began to flow.
Zaczęły płynąć łzy. Po raz pierwszy, od kiedy miałem dziewięć lat, moja twarz zalała się łzami.
And for the first time since I was nine years old, the tears did run, and the guilt left my life.
Przestałem być przestępcą. Opuściła mnie agresja, gniew i nienawiść.
The violence and the anger and the hatred left my life.
A Jezus Chrystus stał się tego poranka moim Panem i Zbawicielem.
And Jesus Christ became Lord and Savior of my life that morning.
W tym czasie nie wiedziałem jeszcze, co się wydarzy.
And since that time, I didn't know what would happen, but God healed my mind, my memory.
Bóg w jednej chwili uzdrowił mój umysł, moją pamięć, uwolnił mnie od uzależnienia od narkotyków i alkoholu.
The drug addiction, the alcoholism was instantaneously gone, deleted.
Wtedy zrozumiałem, że muszę podzielić się historią, która mi się przytrafiła.
And from that moment, I knew that I had to tell the story of what had happened to me.
W zasadzie to moje życie zostało przywrócone tylko po to, by opowiedzieć innym o miejscu, które widziałem i o nadziei w Jezusie Chrystusie, który może nas wybawić od tego strasznego miejsca.
My life was only spared to tell others about the place that I had seen and the hope of Jesus Christ to save mankind from this terrible fate.
Here we are again, wondering whether hell is for the bad guys or the good guys.
Teraz będziemy się zastanawiać, czy piekło jest dla złych, czy dla dobrych ludzi. Chciałbym omówić temat doświadczeń poza ciałem i doświadczeń bliskich śmierci.
I'd like to introduce subjects O B E N D E. You know what clinical death is, where heart stops, breathing stops, and we start life again.
Wiecie, czym jest śmierć kliniczna? Kiedy zatrzymuje się serce, kiedy ustaje proces oddychania, a potem te czynności powracają.
We start breathing in the heart. You come from death back to life.
Wystarczy przywrócić oddech i bicie serca i osoba powraca znów ze śmierci do życia.
The reversal of circulation before rigor mortis sets in.
Przywrócenie do życia jest możliwe, zanim rozpocznie się proces sztywnienia ciała.
Out of body experiences and near-death experiences are entirely different. Near-death experience, I hold a gun up at you and say, give me your money.
Doświadczenia poza ciałem i doświadczenia bliskiej śmierci zupełnie się od siebie różnią. Doświadczenie bliskiej śmierci polega na tym, że na przykład wyceluję w ciebie pistolet i powiem: dawaj pieniądze.
Get scared to death. That's a near-death experience. Come anywhere near die.
Możesz przerazić się na śmierć.